Witam Was, mam na imię Piotrek, a Wy oglądacie mój kanał Gracz o Grach. Dzisiaj mam dla Was unboxing konsolki przenośnej Nintendo trzy D S Kosm- te w kosmosie, w kolorze Cosmos Black. A więc przejdźmy do rzeczy. Kupiłem konsolkę używaną, dlaczego, dlatego pudełko jest trochę tak powojone taśmą. Pudełko otwiera się tak. No i co tu mamy? Mam tutaj moją gwarancję, kodziki do Nintendo Klubu. No, i tam mogę wam pokazać, on i tak nie jest dostępny w naszym regionie. Nawet nie wiem, co to daje, więc i tak bym chyba z tego nie skorzystał. Mamy instrukcję takiej grubości. Uwaga, mamy teraz instrukcję takiej grubości, która jest najcię-, najcięższą rzeczą w tym pudełku. Mamy tutaj następne jakieś karteczki, karteczki, karteczki. Co tu jest? Nawet, nawet do tego nie zaglądałem. A, jak obsługiwać Nintendo trzy D S. Jak, i mamy to oczywiście w różnych językach, w tym ruski. Mamy też tutaj field, tak, instrukcję do Mii Plazy, tak. Następny kartonik. Tutaj będzie oryginalna ładowarka, tylko akurat ją mam schowaną za biurkiem i pokazywałem wam inną. Po prostu, żebyście widzieli, że to jest ładowarka. Na pewno to jest ładowarka. Tutaj mamy umiejscowioną konsolkę, ale do tego zaraz. I w środku jeszcze tutaj za takim kartonowym czymś. Dobra, ważne, że to nie jest szklane. Mamy podstawkę na konsolę. Konsolę kładziemy tutaj. Podpinamy kabelek. Jak konsolka leży, to wysuwają się tutaj bolce i konsolka się ładuje. Takie czary wymyśliło dla nas Nintendo. A teraz przejdźmy do samej konsolki. Zapakowana w bardzo wysokiej jakości futerał. Opla. W środku mamy też takie coś chroniące na ekran. No i przyjrzyjmy się konsolce. Tutaj mamy dwie kamerki do robienia zdjęć w dwa D i trzy D. Tutaj nie wiem, czy jest jakaś lampeczka, czy to czujnik, nie, nie wiem dokładnie. Po bokach. Tutaj na górze jest ten srebrny suwak trzy D. Suwak tego internetu. Znaczy, no nie suwak, trzeba go przesunąć i się cofa. Nie pamiętam, jak to się profesjonalnie nazywało. Po dru-, drugim boku mamy kartę, wejście na kartę S D. Do każdego trzy D S nie musicie się martwić, jest dołączona taka sama karta Toshiby dwa gigabajty. Tutaj mamy głośność. Z tyłu mamy oczywiście te triggery.
Nasz stylus, tym razem teleskopowy. Tutaj podczerwień, ładowarka, wejście na kartridże. Z tyłu to się prezentuje tak. To jest oczywiście cała bateria, jeśli odkręcimy te cztery śrubki, to nam wyjdzie klapka, do której jest przyczepiona bateria. A teraz zajmiemy się środkiem. Ja oczywiście mam nałożoną tutaj folikę ochronną, ponieważ uprzedzam Was, ten dolny ekran, szczególnie o te rogi, odciskają się tu na górze. Nie wiem, przybliż tutaj na ekran, może będzie widać tutaj takie ryski. Widać coś? Nie widać? To tutaj i tutaj są ryski od tego dolnego ekranu, więc kupcie sobie folikę na górny ekran. Na dolny oczywiście też, ale na górny szczególnie, bo po dłuższym używaniu konsolki będziecie mieli tutaj rysy, których już no, zostaniecie z nimi. No to tak, tutaj mamy jeszcze takie gumowe osłonki, kamerkę przednią, suwak trzy D. Mamy analog, działa, rzadko go używam, ale jest na pewno wygodniejszy niż ta. Mamy przyciski B, A, Y, X, przycisk włączenia, bardzo kiepski Select Home i Start, ponieważ to jest przycisk oklejony taką, nie wiem, okleiną i nie wiem, przybliż na te przyciski, czy widać takie odkształcenia w nich? Też nie widać, ale po jakimś czasie będziecie widać tutaj naokoło tych przycisków takie wgłębienia. To naprawdę kiepsko wygląda. A, tu jeszcze mamy, tak, yy, że nasza konsolka działa, diodę. Jeśli jest w trybie uśpienia, będzie migała na niebiesko. I tutaj, że się ładuje. Tutaj możemy podpiąć smyczkę. Oraz, oraz normalne wejście na jacka. Teraz jeszcze uruchomimy konsolkę. Tak, jest naładowana. Żeby Wam zaprezentować od środka, jak to wygląda. Wygląda to tak, ja już, ja już z niej korzystam, więc tutaj data jest jakaś tam ustawiona. Ra- raczej nie ta, jak widzę, tak. Ale co w środku znajdziemy? Tutaj będzie ikonka wyświe- wyświetlona, jak włożymy kartridż. Tutaj mamy różne informacje. Aparat, muzyka. Możemy tworzyć nasze Mii. Tutaj Mii Plaza jeszcze, nie korzystałem z tego, więc nie wiem do końca, do czego służy. Tutaj mamy Face Raider z twarzą Kamila. Tworzymy, raczej robimy zdjęcia twarzy naszym znajomym i walczymy z tymi twarzami. Tutaj mamy rozszerzoną rzeczywistość z kartami. A, te karty też są w pudełku, tylko ja oczywiście gdzieś tam je zaposiałem. W innym filmiku może je wam pokażę. Tutaj mamy Nintendo Shop, w którym możemy kupować gry, ale albo są drogie, albo są kiepskie, albo niedostępne w naszym regionie, czy coś tam podobnego, więc nie opłaca się z tego korzystać według mnie. Tutaj jeszcze mamy Activity Log. Ja nawet nie wiem, po co w to szedłem.
Możemy stąd wyjść. Dobra, zamknijmy aplikację. Tutaj są pokazywane nasze różne osiągnięcia, a czy o może nie mogę się wysłowić. To ile kroków przejdziemy danego dnia, o której godzinie i ile gramy w jaką grę. Tutaj możemy przypomnieć sobie. Tutaj mamy jeszcze ustawienia oraz folderki, które możemy tworzyć. Tutaj mi się jakaś samo wyskoczyło, sama wyskoczyła aplikacja Eurosport. Pobrałem sobie Pokédexa w trzy D i schowałem Download Play, który mi jest niepotrzebny. Tutaj się wróćmy. Teraz jeszcze wam, dobra, pokażę tutaj, tak. Włączę efekt trzy D. Wy nie będziecie tego widzieć, tylko pewnie będzie jakoś ekran lekko rozmazany, tak? Niestety, jak widzicie, efektu trzy D nie widać na ogólnie zdjęciach, kamerkach ani niczym, więc żeby zapoznać się z tym, musicie mieć znajomego, który posiada trzy D S a, albo sami posiadać trzy D S a. A więc tak wygląda unboxing Nintendo trzy D S a. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.